WIECZORYNKA. Spotkania językowe. Odcinek siódmy. Dobry wieczór Państwu. Wreszcie poniedziałek. Mam na imię Rusłana. Pasjonuję się językiem polskim i od piętnastu lat prowadzę zajęcia z dziećmi i dorosłymi, dzieląc się z nimi swoją wiedzą oraz zamiłowaniem do kultury, literatury polskiej. Mam nadzieję, że ten podcast zainspiruje Państwa do nauki języka polskiego. Temat dzisiejszego odcinka to wdzięczność. Dzisiaj Polacy obchodzą Narodowe Święto Niepodległości. Сьогодні поляки святкують День Незалежності, національне свято. Składam serdeczne życzenia, serdecznie witaję i pragnę wyrazić głęboką wdzięczność wszystkim, którzy w trudnych chwilach dla mojego kraju okazali solidarność i wsparcie. І прагну виразити глибоку вдячність усім, хто у важкі хвилини для моєї країни проявив солідарність і підтримку. Wdzięczność to uczucie, które pojawia się. Вдячність – це почуття, яке появляється тоді, gdy dostrzegamy dobro w naszym życiu, коли ми зауважуємо в нашому житті хороші речі, lub doświadczamy czyjejś serdeczności, або відчуваємо чиюсь доброзичливість. Jaka ta wdzięczność potrafi być? Якою може бути вдячність? Bezgraniczna, duża, głęboka, безмежною, великою, глибокою, wielka, serdeczna, szczera, prawdziwa, велика, serdeczna, щира, справжня і dozgonna, to znaczy aż do śmierci, i do wiecznej, тобто до смерті. Ma ona ogromny wpływ na nasze relacje z innymi. Вона має величезний вплив на наші відносини з іншими, ponieważ promuje współpracę i altruizm, тому що вона сприяє співпраці і альтруїзму.
Dziękuję powinno być spontaniczne i szczere i odpowiadać naszym wartościom. Дякую повинно бути спонтанним та щирим і відповідати нашим цінностям. Gdy wyrażamy komuś wdzięczność niedbale, коли ми недбало висловлюємо комусь подяку, то так naprawdę nie dziękujemy. Ми насправді не дякуємо. Widocznie nie zależy nam na relacjach z tą osobą. Мабуть, ми не дбаємо про стосунки з цією людиною. Wielkie sprawy są zauważane, a te małe mniej doceniane. Великі речі помічаємо, а маленькі менше цінуємо. Nawyk wdzięczności możemy wytrenować. Ми можемо тренувати звичку бути вдячними za pośrednictwem dostrzegania drobnych gestów życzliwości wobec nas. Помічаючи маленькі жести доброти по відношенню до нас. Dziękując, sprawiamy komuś radość. Дякуючи, ми робимо когось щасливим. Jeśli chcemy się komuś odwdzięczyć, якщо ми хочемо віддячитись комусь, możemy zrobić jakąś przysługę, ofiarować prezent. Ми можемо зробити послугу, запропонувати подарунок. Bywa tak, że księgujemy wszystkie dobre czyny. Буває так, що ми ведемо облік усіх добрих вчинків oraz uprzejmości wymierzone w naszą stronę i dobroty спрямованих у наш бік, i staramy się odwdzięczyć, żeby mieć komfort psychiczny і намагаємося віддячити за це, щоб мати психологічний комфорт. Takie wyrównywanie rachunków z jednej strony może polepszyć relacje. З одного боку, таке зведення рахунків може покращити стосунки, ale z drugiej strony skrupulatne rozliczenie wygląda sztucznie. Але з іншого боку, прискіпливий облік виглядає штучно. Szczerość i naturalność przede wszystkim. Щирість і природність понад усе. Czujemy się bardziej wdzięczni, gdy dostajemy prezent spontanicznie, bez żadnej okazji. Ми відчуваємо більшу вдячність, коли отримуємо подарунок спонтанно, без жодного приводу. Czy dziękuję nic nie kosztuje? Чи дякую нічого не коштує? Bywa tak, że wkładamy dużo wysiłku. Іноді ми докладаємо багато зусиль, aby go wypowiedzieć, щоб сказати його. Podziękowanie może być trudne, wręcz niemożliwe do realizacji. Сказати дякую може бути важко, навіть неможливим.
Szczególnie wtedy, gdy nie chcemy przyznać się do porażki albo niemocy. Особливо тоді, коли ми не хочемо визнавати поразку чи безсилля. Ktoś okazał litość i wsparł nas. Хтось проявив милосердя і підтримав нас. Kiedy wymawiamy dziękuję, to przyznajemy się do tego, że coś dostajemy z zewnątrz. Коли ми вимовляємо дякую, ми визнаємо, що отримуємо щось ззовні, w postaci pomocy, prezentu, więc sami jesteśmy nieudolni. У вигляді допомоги, подарунка, отже, самі ми неспроможні. Wdzięczność to nie tylko reakcja na czyjeś zachowanie wobec nas, ale też postawa. Вдячність – це не просто реакція на чиюсь поведінку по відношенню до нас, а й ставлення. Ponieważ zauważamy i wyznajemy dobra, które otrzymujemy. Тому що ми помічаємо і визнаємо те хороше, що отримуємо. Nie czekaj z wdzięcznością na nic wielkiego. Bądź wdzięczny, a wszystko stanie się wielkie. Gdy przestałem czekać na coś ważnego, to nagle wszystko stało się ważne. Не чекай із вдячністю на щось велике. Будь вдячний, і все стане чудовим. Коли я перестав чекати чогось важливого, раптом все стало важливим. Ігор Гербут. Вдячність. Proponuję Państwu wysłuchania piosenki Igora Herbuta Wdzięczność. Wdzięczność ma też wyraz duchowy. Вдячність також має духовний вираз, ponieważ jest traktowana jak cnota, оскільки вона вважається чеснотою. Od dziecka uczymy się dziękować Bogu, rodzicom, nauczycielom, przyjaciołom, kolegom, obcym ludziom. З дитинства ми вчимося дякувати Богові, батькам, вчителям, друзям, колегам, незнайомим людям. Swoje istnienie oraz wszystko, co posiadamy i dzięki czemu jesteśmy wyjątkowi, zawdzięczamy Twórcy. Своїм існуванням і всім, що ми маємо і що робить нас особливими, ми завдячуємо Творцеві. Miliony ludzi, każdy coś mówi, może w tej chwili modli się. Słyszysz każdego i wiesz dokładnie, czego chce. Niesamowite, miliony pytań. Odpowiedź znasz na każde z nich. A ja nie proszę, o nic nie pytam, ale dziś dziękuję, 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 dziękuję Ci. Nieczęsto niestety to mówię, więc mówię dziś dziękuję, dziękuję Ci.
Dziękczynienie to uroczyste podziękowanie i jest współcześnie używane w kontekście religijnym. Czyn подяки – це урочиста подяка, яка використовується в сучасному світі в релігійному контексті. Zapewne wiedzą Państwo, że święto Dziękczynienia jest najbardziej rodzinnym w Stanach Zjednoczonych. Wy na pewno знаєте, що День подяки є найбільш сімейним святом у Сполучених Штатах. Podziękowanie Bogu za kolejny dzień, подяка Богові за ще один день jest moją pierwszą ważną sprawą na liście najważniejszych zadań. Перше в моєму списку важливих завдань. Ksiądz Jan Twardowski. Dziękuję. Dziękuję Ci za miłość prędką, bez namysłu, za to, że nie jest całym człowiek pojedynczy, za oczy nagle bliskie i bezimienne, za głos niedawno obcy, a teraz znajomy, za to, że nie ma czasu, by pisać list krótki, więc dlatego się pisze same tylko długie, choć pisanie jest po to, by szkodzić piszącym. A miłość wciąż niezręcznym mijaniem się ludzi, że nie można cię zabić w obronie człowieka. Dziękuję Ci za tyle bólu, żeby sprawdzać siebie, za wszystko, co nieważne. Najważniejsze zapytania, tak wielkie, że już nieruchome. Bycie wdzięcznym to narzędzie, które pomaga poradzić sobie w trudnych chwilach. Wdzięczność – це інструмент, який допомагає нам впоратися зі складними ситуаціями. Wyzwania w naszym życiu dużo nas uczą, виклики в нашому житті вчать нас багато чому i rozwijają nasze zdolności do przetrwania i stawiania się lepszymi wersjami siebie. І розвивають нашу здатність виживати і ставати кращими версіями самих себе. Doris Day powiedziała, że wdzięczność to bogactwo, narzekanie to ubóstwo. Доріс Дей сказала, що вдячність – це багатство, а нарікання – це бідність. Jestem wdzięczna żołnierzom, którzy bronią naszej niepodległości. Я вдячна солдатам, які захищають нашу незалежність. Dzięki ich dzielności oraz poświęceniu, завдяки їхній хоробрості та самопожертві, mamy szansę prowadzić na pozór normalne życie. Ми маємо шанс жити, здавалося б, нормальним життям.
Tylko że cena za to jest niewiarygodnie wysoka. Тільки ціна за це є неймовірно висока. Douglas Wood stwierdził, że serce, które dziękuje, jest szczęśliwe. Дуглас Вуд сказав, що серце, яке дякує, це щасливе серце. Ponieważ człowiek nie może jednocześnie czuć wdzięczności i nieszczęścia. Адже людина не може відчувати вдячність і нещастя одночасно. Proszę porozmyślać nad odpowiedziami na takie pytania. Подумайте над відповідями на такі запитання. Czy jesteście Państwo wdzięczni za obecność konkretnych ludzi w swoim życiu? Чи ви вдячні за присутність конкретних людей у вашому житті? Jakie prezenty od losu dostali Państwo w swoim życiu? Які подарунки від долі ви отримали у своєму житті? W jaki sposób Państwo odwdzięczają się za nie? Яким чином ви віддячуєтеся за них? Zapraszam Państwa do refleksji. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w przyszły poniedziałek. Żeby powiedzieć, wreszcie poniedziałek. Życzę Państwu udanego tygodnia.